Czy warto kupić używaną koparkę? Na początek myślę, że na pewno tak. Inwestowanie, będąc świeżym w branży, w nowe sprzęty, no jest, już wcześniej chyba mówiłem w którymś filmie o leasingach, że no jest dosyć ryzykowne. Ja, mając powiedzmy 25 lat doświadczenia, firmę prowadząc przez wiele lat, inwestowałem w sprzęty dwu-, trzyletnie, czyli takie tak zwane poleasingówki, czyli po tym pierwszym leasingu. To dawało przede wszystkim jakieś tam oszczędności, tak? Czyli jak kupujemy nowy samochód, to przy wyjeździe już na nim tracimy. Kupując samochód trochę używany, chociażby poleasingowy, miałem wiele takich, zawsze byłem do przodu, niejednokrotnie sprzedając taki samochód jeszcze z zyskiem i najeżdżając jeszcze sporo kilometrów. Używana maszyna na początek, myślę, jest dobrym rozwiązaniem. Pytanie tylko, gdzie ją kupimy, bo to jest dość szeroki temat, więc nie da się tego tak zawrzeć w trzech słowach. Każdy może mieć inne odczucia, każdy może mieć inne kontakty, więc jeżeli ta maszyna jest sprawdzona, no to może być używana. Tylko wiadomo, czym starsza, tym większe ryzyko, że będzie już wyjechana w jakimś stopniu. A z kolei jak kupimy złoma i sami go wyremontujemy, no to mamy wtedy pewną maszynę. Także to jest takie pytanie, które należałoby mocno rozwinąć. Tutaj by trzeba przeanalizować wiele, wiele aspektów. Jaka maszyna, do czego ma służyć, na jak długo ma służyć. Nie da się na to pytanie odpowiedzieć tak ad hoc w minutę. Tak jak już wcześniej mówiłem, na początek, żeby nie było kłopotu, proponuję najem długoterminowy, bo to Wam pozwoli spojrzeć na to z perspektywy. Będziecie wiedzieć, jakie są koszty utrzymania maszyny, będziecie wiedzieć nawet, ile firma najmująca razy musiała przyjechać i jakie usterki wyskoczyły w takiej nawet nowej maszynie, więc wtedy będziecie w stanie to przekalkulować. Twarda kalkulacja, tutaj plusy, minusy i troszeczkę tych elementów, które są składową, żeby na to pytanie odpowiedzieć w pełni. I oczywiście nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, subskrybować, dać lajka, jak był materiał wartościowy. Przejeżdża nam tu wozidełko, a my się tu wciśliśmy, więc będzie dym. Pozdrawiam, Arkadiusz Bąk, Arek od Koparek.